Bułgaria to raj dla fanów podróży na dziko. Przyczepa, namiot dachowy, totalna wolność. Tej dzikości pomaga fakt, że infrastruktura kempingowa prawie nie istnieje. Dlatego solidny sprzęt do przyczepy czy pod namiot będzie wskazany. W tym odcinku pokażemy Wam stację energetyczną i panel solarny Bluetti. Gwarancję niezależności, gdziekolwiek traficie. Pierwsze wrażenia. Jest to strasznie ciężkie, bo jest to po prostu wielkie wiadro pełne prądu. Co my tutaj mamy? Wygląda na to, że mamy 32% naładowania, tak po wyjęciu z pudełka. Fajnie, ale nie mamy przy sobie źródła prądu, żeby to doładować. Mamy za to panel słoneczny i dość kiepską pogodę, więc świetne warunki, żeby przetestować, jak to działa przy takim zachmurzeniu typowym też dla naszego kraju. Ten sprzęt możecie kupić osobno lub w takim oto zestawie. No, w naszych warunkach, dla naszych potrzeb zdecydowanie lepszy jest taki zestaw. No bo jeśli macie tylko to, no to ładujecie go w domku, macie full baterię, no i z tym można sobie pojechać. Natomiast jeśli chcecie parę dni spędzić, tak jak my, gdzieś tam w dzikiej przyrodzie, no to zdecydowanie panel taki rozkładany, czy to na łące, czy na dachu przyczepki, będzie robił robotę. Sprawdzimy go teraz. Podstawka numer 1. Więc mamy tutaj trzy nogi, trzy podpórki, na których możemy go oprzeć. No i lecę po stacji. Teraz połączymy te wiązki z tą, którą otrzymaliśmy w zestawie. Tego mamy więcej, czyli można... Okej.
Można dwa panele podpiąć jednocześnie.
Czerwony z czerwonym, czarny z czarnym.
Żółte z żółtym. Bardzo logiczny. I już się ładuje. Panelik się włączył.
Sam się uruchomił
Tak.
i jest ładowanie.
A ciekawa jestem, czy już teraz jak on się ładuje, to my możemy podłączyć drona, żeby się ładował w trakcie ładowania tej stacji. Jak najbardziej według instrukcji to urządzenie pozwala na takie ładowanie przelotowe, czyli w czasie, gdy samo się ładuje, w tym przypadku z paneli słonecznych, można już podłączyć inne urządzenia i czerpać z tej energii. Oczywiście to wydłuża czas naładowania na full baterii tego urządzenia i też nieznacznie skraca żywotność baterii. Wiadomo, że od czasu do czasu warto pozwolić mu naładować się na 100%, nie wykorzystując tego ładowania przelotowego. Jeszcze jedna rzecz to to, że ono się troszeczkę nagrzewa w trakcie ładowania, a jeżeli jednocześnie ładuje się inne urządzenia, no to ta temperatura jeszcze nieznacznie się podniesie, co to dla nas akurat w tym przypadku nie ma żadnego znaczenia, bo jesteśmy w przyrodzie, ale gdyby na przykład ładować go z gniazdka zapalniczki samochodowej, co też jest możliwe, no to już można by to wziąć pod uwagę i na przykład zrezygnować z ładowania innych urządzeń w trakcie ładowania samej tej stacji. Ściągnąłeś apkę, tak?
Ściągnąłem apkę, tutaj zeskanowałem QR koda, zarejestrowałem się. Na apce możecie zobaczyć, ile w tej chwili ładuje się prądu, ile się go zużywa, także ładują nam się urządzenia. Żeby się wpasować w klimat 40-letniej przyczepy niewiadówki, zalejemy sobie teraz kawę, zalewajkę, tak zwaną biurową. Zobaczymy, czy pociągnie w ogóle taki czajnik. To co, chwila prawdy. Lecimy.
Aż zapachniało.
Spędziliśmy z tym sprzętem trochę czasu na wyjeździe i poddaliśmy go różnym próbom. No to teraz naprawdę konkretny test tego sprzętu, bo podłączyliśmy toster. Pobór mocy, jak widzicie, niemały, a jednocześnie sprzęt cały czas się ładuje, mimo że słońca za dużo nie ma. I mamy gotowe, wspaniałe tościki. Jednocześnie pracował też blender. Ubytek prądu na razie bardzo mały.
Obiad był gotowo.
No.
Shake mleczno-owocowy.
Niedobre to.
Na śniadanie zrobiliśmy chrupiące gofry. No i co? Są niebywałe.
Tadam! Gotowe, nawet się spaliły troszeczkę.
Dziękuję bardzo.
Zrobiliśmy kawę, tym razem już z ekspresu. Natomiast wieczorem oświetliliśmy przyczepę, oglądaliśmy film, a wszystkie urządzenia ładowały swoje baterie.
Są trzy możliwe sposoby ładowania. Jeden to jest właśnie tak jak my z panela słonecznego, co daje pełną niezależność, no bo można być zupełnie gdzieś na dziko i dalej mieć ten prąd. Można sobie tą stację też naładować po prostu w domu i korzystać z tej ilości prądu, którą się ma, nie mając na przykład panelu słonecznego. No i ten trzeci sposób to właśnie z gniazdka zapalniczki samochodowej, też bardzo fajna i wygodna opcja, czyli można sobie doładowywać w trakcie jazdy na miejsce. Są też trzy tryby ładowania. Jeden to jest standardowy, drugi to jest tryb taki przyspieszony, ponieważ można sobie ściągnąć aplikację, która pozwala na kontrolowanie tego właśnie, w jakim trybie będziemy ładować. No i trzeci tryb to jest tryb cichy, czyli po prostu on emituje jeszcze mniej tych megaherców niż normalnie, chociaż on i tak jest bardzo cichutki, no w porównaniu z jakimś generatorem prądotwórczym to jest niebo a ziemia.
Praktycznie go nie słychać, ale gdybyśmy na przykład chcieli ładować go w nocy, kiedy śpimy, no to może to ma znaczenie, żeby włączyć sobie ten tryb cichy, żeby nam nie przeszkadzało. No jest bardzo wiele różnych opcji, jest to naprawdę takie urządzenie stworzone z myślą o zaspokojeniu potrzeb bardzo różnych osób w bardzo różnych okolicznościach, żeby dla każdego było coś dobrego. Jakość wykonania bardzo nam się podoba, bardzo solidnie to wszystko wygląda. Myślę, że będzie się sprawdzało też i dla naszych potrzeb, bo planujemy troszkę więcej poruszać się właśnie tak niezależnie gdzieś tam. No i tak naprawdę to jest bardzo fajna opcja też dla osób, które chcą mieć niezależność energetyczną w swoim domu, bo wiadomo, że przerwy w dostawach prądu mogą się zdarzyć i to jest w stanie zaspokoić potrzeby takiej rodziny, w sensie no takie najbardziej podstawowe. Wiadomo, że no nie będziemy ogrzewać domu tym panelem, ale jakoś tam naładować te urządzenia, czy nawet sobie coś ugotować, zrobić kawę. Jest to jak najbardziej możliwe. No i tego jest naprawdę sporo, taki, no to powerbank, to trudno to nazwać tą stację, a ona jest na wiele, wiele godzin korzystania z prądu i też pod tym kątem myśleliśmy o zakupie czegoś takiego. Czyli tak, troszeczkę danych technicznych tutaj z instrukcji wyczytanych. Pojemność baterii w tej stacji to jest 2000, nieco ponad 2000 watogodzin, co w sumie oznacza, że może ona na przykład podtrzymywać lodówkę 100-watową przez jakieś 17 godzin w kamperze albo w przyczepce. Bateria jest litowo-żelazowo-fosforanowa, która jest trwałą i bezpieczną baterią i jej żywotność to jest 6000 cyklów ładowania do 80% pojemności, co oznacza, że nawet po 6000 pełnych cykli ładowania i rozładowania bateria zachowa co najmniej 80% swojej pojemności. I przy codziennym użytkowaniu przekłada się to na 17 lat eksploatacji. To jest mega trwały sprzęt. Moc ciągła to jest 2600 W, a maksymalna moc, taka, którą może on osiągnąć, to jest 3900 W, ale przez krótki czas, na przykład do rozruchu jakiegoś silnika. Można nawet taką moc z tego wygenerować. No i panel też jest bardzo poręczny, ponieważ on się składa na 4 i robi się naprawdę dość nieobjętościowy. Można to spokojnie przewozić nawet w bagażniku nie za dużego auta. Bardzo fajna, poręczna rzecz. Myślę, że dla każdego, nie tylko dla osób, które gdzieś tam off-grid próbują spędzać sobie czas, ale też dla osób, które właśnie chcą mieć jakieś zabezpieczenie albo chcą czasem wykonać jakąś pracę gdzie nie mają dostępu do źródła energii, a potrzebują urządzenia elektrycznego. Jeżeli byście chcieli się zapoznać ze specyfikacją taką bardziej szczegółową tego urządzenia, to będzie link w opisie, a także będzie link do strony, na której można zakupić takie urządzenie, a też i inne, które oferuje ta marka Bluetti, ponieważ oni mają szeroki asortyment. Mają też plecaki z panelami słonecznymi dla osób, które planują jakieś wędrówki górskie. Można kupić oddzielnie samą tą stację, oddzielnie panele. No i jest parę modeli do wyboru, także jeżeli Was by urządzało coś innego, to może znajdziecie dla siebie też.
A my tymczasem zbieramy nasze obozowisko i ruszamy w przepiękną podróż do mało znanej części Bułgarii. Pokażemy Wam zjawiskowe jaskinie, przepiękne rzeki, doliny, góry, krajobrazy prawdziwej Bułgarii, czyli środkowy Bałkan. Zapraszamy. W drogę!